And the rain in my eyes. Been at this thing, I don't even know how to cry.
To były 3 dni pełne wspaniałej muzyki, wyjątkowych głosów i spotkań z kulturą. Po raz 18 w Ostrowcu Świętokrzyskim zapłonął Wielki Ogień. Festiwal imienia Miry Kubasińskiej po raz kolejny przyciągnął pod scenę fanów bluesa, rocka i nie tylko. Panie dyrektorze, jaka to była edycja?
Aha, no, jak każda osiemnastka, fantastyczna. No, weszliśmy w czas dorosłości, to z kolei oznacza, że już jesteśmy poważnym festiwalem. Jeśli by się ktoś spodziewał, że tylko poważnie będziemy się zachowywać, to się zawiedzie srodze. Tu dalej jest uśmiech, tu dalej jest dobra zabawa, tu dalej jest życzliwość.
Festiwal Wielki Ogień imienia Miry Kubasińskiej łączy pokolenia zarówno słuchaczy, jak i wykonawców. Gwiazdami tegorocznej edycji były legendy polskiej muzyki SBB oraz Krzysztof Cugowski z zespołem Mistrzów. Supportowali ich laureaci ubiegłorocznej edycji konkursu młodych wykonawców Lady Bird, Tabula Rasa i Gary Wolanda.
Przede wszystkim myślę, że jest to dla nas zaszczyt. Przede wszystkim, że możemy tutaj zagrać i możemy na tej scenie i w tym miejscu pod takim patronatem przedstawić, wiesz, cały godzinny swój materiał.
Ogromne wyróżnienie.
Że możemy zagrać wszystko to, czym tak naprawdę się określamy jako zespół muzyczny. Możemy to przedstawić tutaj.
Tegoroczna edycja była wyjątkowa, bo osiemnastkowa i choć muzyka na dziedzińcu przy Ostrowieckim Browarze Kultury już przebrzmiała, to emocje jeszcze nie. Z pewnością na długo w naszej pamięci zostanie koncert Boogie Boys, którzy zadbali o godne zakończenie festiwalu. Panowie zapewnili solidną dawkę energii, rytmu i tańca.
Od lat staramy się budować markę kulturalną, która jest mocno powiązana z osobowościami artystycznymi związanymi z naszym miastem, w tym przypadku z Mirą Kubasińską. I cieszy nas, że jest to pewna konsekwencja i z roku na rok budujemy taki przekaz idący w stronę naszych mieszkańców i w stronę Polski, że Ostrowiec ma coś do zaprezentowania.
Dla sympatyków twórczości Miry Kubasińskiej, a także zespołów Blackout i Breakout. Dla miłośników bluesa i rocka mamy dobrą informację. Kolejna edycja festiwalu Wielki Ogień odbędzie się już za rok.